Poznań witał wiosnę eksplozją kolorów w parku Cytadela. Mateusz, 30-letni programista, mieszkał w przytulnym domu na obrzeżach parku wraz ze swoją ukochaną kotką Krysią. Ich wspólne życie było pełne spokoju i przewidywalnej rutyny, która dawała im obu poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Krysia była wyjątkowym kotem, jej szaro-białe futro zawsze lśniło w słońcu, a szmaragdowe oczy zdawały się kryć w sobie tajemnice wszechświata. Każdego ranka, punkt 10, Krysia wychodziła na swoją codzienną ekspedycję do parku. Mieszkańcy okolicy znali ją doskonale, była maskotką dzielnicy, przyjaciółką wszystkich dzieci i nieoficjalną strażniczką parku. Mateusz nigdy nie martwił się o swoją kotkę. Wiedział, że Krysia ma niezwykły zmysł orientacji i zawsze wraca do domu przed zmrokiem. Ich wieczorny rytuał był niezmienny, ona wracała, a on czekał z jej ulubioną karmą i świeżą wodą. Czasami przynosiła mu prezenty, liście, małe patyki czy kolorowe kamyki, jakby chciała się odwdzięczyć za jego troskę. Wiosna tego roku była wyjątkowo piękna. Park Cytadela wypełnił się kwiatami i świeżą zielenią, przyciągając więcej spacerowiczów niż zwykle. Krysia wydawała się bardziej podekscytowana swoimi codziennymi wyprawami, często wracając później niż zwykle, ale zawsze przed zapadnięciem zmroku. Pewnego dnia Mateusz zauważył, że jego kotka zaczęła zachowywać się nieco inaczej. Przed wyjściem długo obserwowała okolice przez okno, jakby czegoś wypatrując. Jej zwykle swobodne ruchy stały się bardziej ostrożne, a ona sama wydawała się być bardziej czujna. Mateusz przypisał to wiośnie i zwiększonej aktywności innych zwierząt w parku. W czwartek, 20 kwietnia, Krysia wyszła jak zwykle na swoją poranną wyprawę. Mateusz patrzył, jak jego kotka zręcznie przeskakuje przez płot i kieruje się w stronę parku. Nie wiedział jeszcze, że ten dzień będzie początkiem serii wydarzeń, które na zawsze zmienią ich spokojne życie. Dzień mijał normalnie. Mateusz pracował zdalnie, co jakiś czas zerkając przez okno na park, gdzie czasami widywał przemykającą między drzewami sylwetkę swojej kotki. Popołudnie przyszło i minęło, a wraz z nim pierwsze oznaki niepokoju. Krysia zawsze wracała przed zmrokiem, a teraz słońce już zachodziło, barwiąc niebo nad Poznaniem na czerwono, a jej wciąż nie było. Mateusz starał się zachować spokój. Może tym razem się zasiedziała, pomyślał, wyglądając przez okno. Ale gdy zapadł zmrok, a Krysia wciąż nie wróciła, jego serce zaczęło bić szybciej. Coś było nie tak. Bardzo nie tak. I miał rację, to był dopiero początek zagadki, która miała wstrząsnąć nie tylko jego światem, ale i całym spokojnym dotąd życiem mieszkańców Poznania. Mateusz spędził bezsenną noc, co chwilę wyglądając przez okno i nasłuchując znajomego miauczenia. Jego mieszkanie, zwykle przytulne i pełne spokoju, teraz wydawało się obce i nieprzyjazne. Każdy cień za oknem budził nadzieję, każdy szelest powodował, że jego serce przyspieszało. W czasie poszukiwań spotkał panią Jadwigę, starszą kobietę, która codziennie karmiła gołębie w parku.
Widziałam twoją Krysię wczoraj, powiedziała, wsypując okruchy do karmnika. Była z nią jakaś druga kotka, czarna. Nigdy wcześniej jej tu nie widziałam. Zachowywały się dziwnie, jakby czegoś szukały. Ta informacja zaniepokoiła Mateusza jeszcze bardziej. Krysia zwykle stroniła od innych kotów, preferując towarzystwo ludzi. Co więcej, w okolicy nie było żadnego czarnego kota. Kontynuując poszukiwania, Mateusz natknął się na kolejne nietypowe znaki. W kilku miejscach w parku znalazł małe, metalowe przedmioty, przypominające części elektroniczne. W południe, zdesperowany, Mateusz zaczął rozwieszać plakaty z zdjęciem Krysi w całej okolicy. Podczas wieszania jednego z nich zauważył coś dziwnego. Na słupie, na którym właśnie umieszczał plakat, była zamontowana mała, prawie niewidoczna kamera. Nie wyglądała jak typowa kamera monitoringu miejskiego. Wieczorem, gdy wrócił do domu, czekała na niego wiadomość na automatycznej sekretarce. Nieznany głos, zniekształcony elektronicznie, przekazał krótką informację: twój kot jest częścią czegoś większego. Nie angażuj policji, jeśli chcesz ją zobaczyć ponownie. Mateusz poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. To nie było zwykłe zaginięcie. Ktoś celowo zabrał Krysię, ale w jakim celu? Co oznaczało stwierdzenie, że jest ona częścią czegoś większego? I dlaczego akurat jego kot? Siedząc w swoim gabinecie, Mateusz zaczął analizować wszystkie dziwne wydarzenia z ostatnich dni. Przypomniał sobie, że Krysia rzeczywiście zachowywała się inaczej w ostatnim czasie, była bardziej czujna, często zatrzymywała się i nasłuchiwała, jakby była obserwowana. Teraz te zachowania nabrały nowego znaczenia. Zanim położył się spać, Mateusz zauważył jeszcze jedną niepokojącą rzecz. Jego komputer zachowywał się dziwnie, jakby ktoś próbował uzyskać do niego dostęp. Jako programista wiedział, że to nie jest przypadek. Cokolwiek się działo, było znacznie poważniejsze niż zwykłe zaginięcie kota. A to był dopiero początek. Następnego dnia Mateusz spotkał się z Tomaszem w małej kawiarni na Starym Rynku. Tomasz, doświadczony detektyw, uważnie wysłuchał całej historii, notując najważniejsze szczegóły. Jego twarz spoważniała, gdy Mateusz wspomniał o dziwnej kamerze i tajemniczej wiadomości. To nie jest odosobniony przypadek, powiedział Tomasz, pokazując Mateuszowi folder w swoim tablecie. W ciągu ostatnich 3 miesięcy w Poznaniu zaginęło 12 kotów. Wszystkie wróciły po kilku dniach, ale ich właściciele zauważyli dziwne zmiany w ich zachowaniu. Niektóre nosiły ślady manipulacji, małe nacięcia za uszami, jakby ktoś coś tam wszczepił. Mateusz poczuł, jak jego niepokój rośnie.
Tomasz kontynuował, co więcej, wszystkie te koty miały jedną wspólną cechę, regularnie wychodziły na długie spacery i były znane z eksplorowania okolicy. Idealni kandydaci do czegoś. Kropka. Podczas gdy rozmawiali, Tomasz zauważył coś przez okno kawiarni. Naprzeciwko, na dachu jednego z budynków, błysnęło czerwone światełko. Nie odwracaj się, powiedział cicho. Jesteśmy obserwowani. Po spotkaniu, idąc różnymi drogami dla bezpieczeństwa, wrócili do mieszkania Mateusza. Tomasz przyniósł ze sobą specjalistyczny sprzęt do wykrywania podsłuchów i kamer. To, co znaleźli, zaskoczyło ich obu. W pobliżu domu Mateusza zainstalowano szereg zaawansowanych urządzeń monitorujących. To profesjonalny sprzęt, stwierdził Tomasz, badając jeden z nadajników. Używany głównie przez agencje rządowe i duże korporacje. Pytanie brzmi, kto miałby środki i motywację, żeby śledzić koty? Na miejscu czekała na niego kolejna zagadka. Na ścianie budynku ktoś narysował symbol przypominający kod, a pod nim umieścił kod QR. Mateusz zeskanował kod swoim telefonem. Wyświetliła się wiadomość, szukasz nie tego, co myślisz. Spójrz na większy obraz. Twoja Krysia jest kluczem do czegoś większego. Wracając do domu, Mateusz zauważył, że jest śledzony przez czarny samochód bez tablic rejestracyjnych. Zamiast paniki, poczuł determinację. Cokolwiek się działo, był coraz bliżej prawdy. Nie wiedział jeszcze, że ta prawda okaże się bardziej szokująca, niż mógłby przypuszczać. W domu czekała na niego niespodzianka, jego komputer sam się włączył, a na ekranie pojawiła się mapa Poznania z zaznaczonymi punktami. Każdy punkt odpowiadał miejscu, gdzie wcześniej widziano zaginione koty. Gdy połączył punkty, utworzyły one wzór przypominający jakiś symbol. Ale co on oznaczał? Tej nocy Mateusz prawie nie spał, analizując wszystkie zebrane informacje. Czuł, że jest blisko rozwikłania tej tajemnicy, ale jednocześnie wiedział, że każdy kolejny krok może być pułapką. Jedno było pewne, to nie była zwykła sprawa zaginionych zwierząt. To było coś znacznie większego i potencjalnie niebezpiecznego. O świcie czwartego dnia Mateusz usłyszał znajome miauczenie. Jego serce zamarło. Przy oknie siedziała Krysia, wyglądająca na zmęczoną, ale całą i zdrową. Na jej szyi znajdowała się dziwna, biała obroża, której wcześniej nie miała. Mateusz ostrożnie zbliżył się do kotki, która natychmiast wskoczyła mu na ręce, wtulając się jak zawsze. Podczas badania obroży Mateusz odkrył, że była ona wyposażona w miniaturową kamerę i jakieś elektroniczne komponenty.
Jako programista rozpoznał zaawansowaną technologię. To nie był zwykły lokalizator dla zwierząt, to było coś znacznie bardziej skomplikowanego. Tomasz przybył natychmiast po telefonie od Mateusza. Razem zbadali odkrywając na niej ledwo widoczne cyfry, które układały się w coś, co przypominało współrzędne geograficzne. Po sprawdzeniu okazało się, że wskazywały one na stary budynek przemysłowy na obrzeżach Poznania. To nie przypadek, stwierdził Tomasz, analizując dane ze swojego tabletu. Ten adres pojawił się już wcześniej w moim śledztwie. Kilka tygodni temu zaobserwowano tam dziwną aktywność, dostawy sprzętu elektronicznego, nietypowy ruch samochodów w nocy. Krysia zachowywała się inaczej niż zwykle. Co jakiś czas zatrzymywała się przy oknie, wpatrując się w określony punkt na horyzoncie, jakby czegoś wypatrując. Jej zachowanie sugerowało, że została w jakiś sposób zaprogramowana lub wytrenowana. Podczas analizy nagrań z kamery umieszczonej na obroży, Mateusz odkrył coś niepokojącego, fragmenty filmu pokazywały wnętrze laboratorium wypełnionego specjalistycznym sprzętem. Na jednym z monitorów widocznych w kadrze można było dostrzec mapę Poznania z zaznaczonymi punktami, dokładnie takimi samymi, jakie pojawiły się na jego komputerze. To wygląda jak część większej operacji, zauważył Tomasz, studiując zatrzymane klatki. Ktoś wykorzystuje koty do zbierania informacji. Ale po co? I dlaczego akurat koty? Odpowiedź przyszła niespodziewanie. Podczas przeglądania danych, Mateusz zauważył wzorzec w miejscach, które odwiedziła Krysia. Wszystkie punkty znajdowały się w pobliżu ważnych instytucji, centrów danych i laboratoriów badawczych. Wieczorem tego samego dnia Krysia znów zaczęła zachowywać się niespokojnie. Jej obroża emitowała cichy, pulsujący dźwięk. Nagle, bez ostrzeżenia, kotka wyskoczyła przez uchylone okno i zniknęła w mroku. Tym razem jednak Mateusz był przygotowany. Wcześniej umieścił na obroży własny, miniaturowy nadajnik GPS. Śledzimy ją, powiedział Tomasz, uruchamiając aplikację na swoim telefonie. Cokolwiek się dzieje, tym razem dowiemy się prawdy. To, co odkryli, podążając za sygnałem GPS, przeszło ich najśmielsze oczekiwania. Krysia prowadziła ich prosto do źródła tajemnicy, ale czy byli gotowi na prawdę, która ich tam czekała? To musi być tutaj, szepnął Tomasz, wskazując na nowoczesny zamek elektroniczny, kontrastujący z zaniedbanym otoczeniem. Ten system zabezpieczeń jest wart fortunę. Ktoś bardzo nie chce, żeby odkryto to miejsce. Nieoczekiwanie drzwi otworzyły się same. W progu stał młody człowiek w białym fartuchu laboratoryjnym. Spodziewałem się was, powiedział spokojnie. Jestem Piotr Nowak, twórca projektu Kocie Oczy. Wejdźcie, wyjaśnię wam wszystko.
Wnętrze budynku było zaskakujące, nowoczesne laboratorium wypełnione najnowszą technologią, monitory pokazujące różne części miasta, a w centrum pomieszczenia dziesiątki kotów, wszystkie wyposażone w podobne obroże jak Krysia. Na jednym z ekranów pojawiła się mapa Poznania z zaznaczonymi punktami. Te miejsca, kontynuował Piotr, to centra danych, laboratoria badawcze i inne strategiczne lokalizacje. Ktoś wykorzystuje naturalną ciekawość kotów i ich zdolność do poruszania się niezauważenie, żeby zbierać informacje o zabezpieczeniach tych miejsc. Nagle wszystkie ekrany w laboratorium rozbłysły czerwonym światłem. Na monitorach pojawiły się komunikaty o nieautoryzowanym dostępie. To nie ja, krzyknął Piotr, próbując odzyskać kontrolę nad systemem. Ktoś próbuje przejąć całą sieć. Krysia, która do tej pory siedziała spokojnie w kącie, nagle zerwała się i pobiegła w kierunku jednego z komputerów. Jej obroża zaczęła emitować dziwny sygnał, a wszystkie koty w pomieszczeniu zareagowały podobnie, jakby otrzymały jakiś niewidzialny rozkaz. Oni wykorzystują koty jako żywe routery, powiedział Piotr, obserwując chaos na ekranach. Stworzyli biologiczną sieć do przesyłania danych. Ale kto? I co próbują ukraść? Odpowiedź na to pytanie była bardziej szokująca, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Na głównym ekranie pojawiła się wiadomość, która zmroziła krew w żyłach wszystkich obecnych. To, co zobaczyli, zmieniło wszystko. Tomasz natychmiast wyciągnął telefon, by wezwać wsparcie. Jednak zanim zdążył wykonać połączenie, Krysia zrobiła coś nieoczekiwanego. Podbiegła do głównego serwera i zaczęła drapać w konkretne miejsce na obudowie. Mateusz, ufając instynktowi swojej kotki, podszedł bliżej. To nie jest zwykła obudowa, zauważył Piotr, przyglądając się miejscu, które wskazywała Krysia. To dodatkowy moduł, którego ja nie instalowałem. Ktoś musiał go dodać bez mojej wiedzy. Po zdjęciu panelu odkryli urządzenie przypominające mały router. To jest źródło alternatywnego sygnału kontrolnego, wyjaśnił Piotr, szybko odłączając urządzenie. Ktoś z Datatech musiał je zainstalować, żeby przejąć kontrolę nad całym systemem. W tym momencie wszystkie koty w pomieszczeniu jakby się ocknęły. Ich obroże przestały emitować sygnały, a zwierzęta zaczęły zachowywać się normalnie. Krysia podbiegła do Mateusza, ocierając się o jego nogi jak zawsze. Musimy zabezpieczyć dowody, powiedział Tomasz, dokumentując wszystko swoim telefonem. To wystarczy, żeby powstrzymać Datatech przed kolejnymi próbami przemysłowego szpiegostwa. Piotr usiadł ciężko na krześle. Przepraszam, powiedział, patrząc na Mateusza. Chciałem stworzyć coś dobrego, system, który pomoże odnajdywać zagubione zwierzęta. Nigdy nie przypuszczałem, że ktoś wykorzysta to w taki sposób. Następne dni przyniosły serię wydarzeń, które wstrząsnęły społecznością Poznania. Datatech Industries zostało zmuszone do wycofania się z regionu.
Projekt Kocie Oczy został zmodyfikowany i przekształcony w bezpieczny system pomocy zwierzętom, tym razem pod ścisłą kontrolą i z lepszymi zabezpieczeniami. Mateusz wrócił do swojego spokojnego życia z Krysią, która znów mogła swobodnie eksplorować park Cytadela. Czasami, patrząc na swoją kotkę, zastanawiał się nad tym, jak wiele jeszcze tajemnic kryje się w pozornie zwyczajnym świecie wokół nas. Krysia zamruczała w odpowiedzi, a w jej oczach błysnęło coś, co mogło być zarówno zwykłą kocią przekorą, jak i błyskiem tajemnicy, której nigdy do końca nie poznamy. Fim da historia, drodzy widzowie, ta niezwykła historia Mateusza i Krysi pokazuje nam, że największe tajemnice mogą kryć się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Jeśli chcecie poznać więcej fascynujących opowieści o zwierzętach i ich niezwykłych przygodach, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostawcie like i podzielcie się w komentarzach swoimi historiami o waszych czworonożnych przyjaciołach. Codziennie przygotowujemy dla was nowe, intrygujące opowieści, które pokazują, że świat wokół nas jest pełen niesamowitych tajemnic. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.